W dżungli śmieje się Kubańczyk. Jest też Karolina, bana śmierdzi, więc nie tęga mina. Michał będzie sikał, a Monikę strzela. Stiflera z nami nie ma. No żartuję, jest. Angelika wiosłuje, a Darek się wygibuje. Kacper ma dwuznaczny fragment, a Sylwia nieistotny fragment. Mika zaraz się pożyga. Sylwia Madeńska się napina, ale to nie jej wina, że w tym programie jest też Marcelina. To znaczy Marcela. Good luck guys.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a to jest kolejny odcinek serii Good Luck Guys. W ostatnim odcinku Caroline stwierdziła, że odchodzi.
No, odchodzę.
I ja dalej nie jestem pewna, czy to tak na serio? A dzisiaj ceremonia głosowania i prawdopodobnie jedna para wróci do domu. Oglądajmy.
Witam was na pierwszej ceremonii.
Witamy.
Dzień dobry.
Dzisiaj zagłosujecie na duet, który stanie do pojedynku z drużyną czerwonych.
Drużyna czerwonych, czyli Monika i Stifler, przegrali w ostatniej konkurencji, więc automatycznie będą walczyć o to, żeby zostać w programie. Zaś Kacper i Angelika, jako że wygrali w poprzednim zadaniu, mają immunitet i na nich głosować nie można.
Z automatu jesteście nominowani, na was również nie można oddać głosu.
Przynajmniej tyle.
Jakiś plus.
Sylwia, wczorajszy wieczór nie był dla ciebie beztroski.
Nie był beztroski, to tak delikatnie mówiąc. Została po prostu na lodzie. Czyli jak rozumiem, to rzeczywiście Caroline po prostu opuściła program. Przykro trochę.
Prawda jest jednak taka, że to nie ty zainicjowałaś rozpad waszego duetu.
Może ktoś dojdzie nowy?
Dlatego zostajesz.
<gasps> No, to chociaż tyle. W sensie to jest w porządku w stosunku do Sylwii, ale nadal, no, jest ich nieparzyście. I co teraz? A swoją drogą, przepraszam, zwróciliście mi uwagę, Marcela to jest ta dziewczyna, podobno, a nie ta, którą wskazałam na zdjęciu, także przepraszam, ja byłam pewna, że to jest ta druga. Plus kolejna uwaga, że ona ma na imię Marcela, a nie Marcelina. Założyłam po prostu, że to jest jedno i to samo imię.
Wszyscy się spodziewaliśmy, że dzisiaj Sylwia odejdzie, e, więc szczerze mówiąc zaskoczyło mnie to.
Wszyscy tam pewnie fałszywi, dają sobie buziaczki, a w głowie mają takie:
Kurwa, no mogła odpaść.
Który duet jest najmocniejszy waszym zdaniem?
Oprócz nas?
To jest gra, więc myślę, że każdy w jakiś sposób sobie tam kalkuluje.
Na pewno Darek i Mika. Pamiętajcie, oni tylko tak grają. Trzymają na czarną godzinę asy w rękawie. Gorzej jak dzisiaj odpadną, no to tych asów nawet nie zdążą wyciągnąć.
Dzisiejsze głosowanie jest tajne. Głosować będziecie pojedynczo Ale na duet.
W sumie chyba spoko, że to jest anonimowe. Wtedy wiecie, nie będą siebie wskazywać palcami. Z drugiej strony już mieliśmy takie tajne głosowania w Królowych Przetrwania i tam po czasie wyszło, że uczestnicy dowiadywali się, kto na kogo głosował, więc były kwasy.
To czas na głosowanie. Kacper, ty pierwszy.
Chłopaki za mało starają się dla całego obozu.
No, to ja sobie posiedzę, pochilluję.
Myślę, że jak zmierzą się w pojedynku, to zaczną się bardziej starać.
Aha, ja myślałam, że to jest tajne głosowanie. <laughs> Co? Czekajcie, ja sobie to przewinę.
Dzisiejsze głosowanie jest tajne.
Dobrze usłyszałam, głosowanie jest tajne. Co to ma być? Co to jest za tajne głosowanie, jak oni dosłownie przed nimi wrzucają na nich kulkę?
Co to za bullshit?
Angelika, twoja kolej.
Aha, dobra, czyli to Kacper powiedział do kamery, a oni tego pudełka nie widzieli. Dobra, jeżeli tak było, to cofam. Zamieszali mi w głowie.
W pewnym momencie poczułem taką niepewność, co mam robić.
No, Stifler, od ciebie zależą losy całego programu. Zastanów się, bo to...
To ważne, to ważne.
Powiedziałem, wsłuchaj się w głos dżungli.
Ciekawe, co mu ta dżungla powie.
Ty, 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 jakby tak Sylwia, tak Sylwia, Sylwia, Sylwia. Mam przeczucie, że muszę brać Sylwię, nie? Taka intuicja.
Czekajcie, ja znowu zdurniałam. Czemu oni głosują na Sylwię, skoro ona jest bezpieczna? Myślałam, że ona nie może odpaść. A ona po prostu nie odpada teraz ze względu na Caroline, ale i tak bierze udział w ceremonii głosowania. W sensie, wiecie, to nie będzie równa walka, jeżeli będzie na przykład sama Sylwia kontra Stifler i Monika. To są dwie osoby na jedną. Oni chyba tego nie przewidzieli i musieli improwizować. No, trzeba będzie liczyć. Najgorsza czynność.
O kurwa, ty... Je.
Wszyscy się skupili albo na Sylwii, albo na Dariuszu i Mice. Tak samo Kubańczyk i Sylwia pewnie też nie dostali żadnego głosu.
Sylwia.
O kurde, dużo tego.
Pięć kamyków, pięć głosów. Duet fioletowych.
Cztery?
Cztery.
Sześć.
Sześć.
Sześć? No to już chyba wiadomo, kto będzie walczył z Moniką i Stiflerem i uważam, że to jest bardziej sprawiedliwa walka.
Domki dzisiaj spłoną, słuchajcie.
Albo po prostu jesteśmy niebezpieczną parą, albo po prostu jesteśmy słabym ogniwem.
Jak myślisz, Darek, która z tych opcji?
Drużyna czerwonych, co sądzicie o tym wyniku?
Stifler.
Nic.
Dyplomatycznie.
Ja mam tylko pytanie, a ile kłamieni miał Kubańczyk?
Tak?
O, no teraz wszystko jest jasne.
Zero, nul, mniej niż zero.
Ja, ja, ja nie wiem, to jest, to jest chore. Po prostu no jest to przykre, no bo mówili co innego, a zrobili co innego.
To są influencerzy, czego oczekiwałeś?
Podobno Sylwia z Kubą obiecywali, Sylwia głównie obiecywała mhm. chłopakom, że na nich nie zagłosuje i że mogą się czuć bezpiecznie.
A jak oni do tego doszli, że to oni?
A teraz No bo ja powiedziałam, że ze Stiflerem głosowaliśmy na... Co?
Monia chyba nawet nie wie, że tym komentarzem dolała oliwy do ognia. Niemniej no słabe zachowanie ze strony Sylwii, jeżeli obiecywała chłopakom, że na nich nie zagłosuje, to przecież mogła ich nie okłamywać i po prostu powiedzieć, że nic wam nie obiecuję, no zobaczę i tak dalej, i tak dalej.
Idź do Sylwii, to wyjaśnij.
Nie, nie chcę z sobą gadać, Nie, ale nie chcę.
Idź, idź. Ja też nie chcę.
Nie chcę, ja nie potrzebuję się e, spowalać z nią w tym momencie.
Nie ukrywam, po prostu byłem zły. Wkurwi...
Wniosek jest jeden, nie ufajmy Sylwii, nie pamiętam której, ale nie ufajmy Sylwii.
Ten Mika tak panikuje, jak jest stresowa sytuacja, że wiesz.
Że myślisz, że to go zabije, ten stres.
No, proste.
A ty w ogóle masz żelazną psychikę.
No kurwa.
W sumie to prawda, Stifler ma taką dziwną psychikę, że ja czasami sama nie wiem, czy on troluje, czy tak jest na serio. Mika płacze, bo się boi, że odpadnie, zaś Darek po prostu siedzi wkurwiony.
Po prostu chciałem pokazać siebie, że no już nie jestem po prostu tą pipką, że jakby, że jestem mężczyzną, że jestem silny i w ogóle. A okazuje się zaś tak samo, że jestem wrażliwy, że biorę wszystko do siebie, zamiast po prostu, nie wiem, powiedzieć sobie, że to jest gra.
Wiecie co? Z jednej strony zgadzam się z tym, że to jest tylko zabawa, to jest gra i fajnie by było, gdyby wszyscy podeszli do tego na luzie. Z drugiej strony, kiedy jest się w programie i jest po prostu dużo bodźców, wszędzie kamery, inne warunki mieszkania i w takiej sytuacji też rozumiem, że im puszczają emocje. Także jeżeli ktoś potrzebuje popłakać, to niech płacze.
O Jezu, jak tam płacze.
Ale płacze z jakiego powodu?
Za chłopakiem ten.
Ale bez takich komentarzy, to już jest takie poniżej pasa. W ogóle wyśmiewanie kogoś za to, że płacze. No mordo, no nie. Wstaje nowy dzień.
Co tam, Monika Kociołek?
Wiecie, co mnie bawi? Że on zawsze do Moniki się zwraca Monika Kociołek, jakby to było jednoczłonowe. No w sumie Monika Kociołek to prawie jak pseudonim.
Jakie miałeś sny?
No nawet dobre.
No to dobrze, czaisz? Ja, ja miałem, że, że wygrałem taki inny program i że bawiłem się z lwem, czaisz? Ale to jest król zwierząt, to jest mega dobry znak, nie?
No to znaczy, że chyba wygracie ten program, jak takie sny masz. Ewidentnie ten sen był proroczy. Król Lew, korona, to następne wcielenie Stiflera. Stifler zabiera Monikę na medytację, ponieważ ta się stresuje.
Patrz, robisz tak, pa.
I rób tak cały czas i myśl po prostu, nie wiem, myśl, myśl o niczym.
Ja mam wrażenie, że trudno byłoby mi medytować przy Stiflerze, bo <laughs> jego osobowość jest tak zagarniająca, że lepiej by mi się medytowało, gdyby sobie gdzieś poszedł. <laughs> Plus on tyle gada.
Wcale nie mam inny rytm. Dalej taki sam stres.
<laughs> No właśnie, Monia, po jakim czasie ty myślisz, że już medytowałaś?
Musisz to robić dłużej.
Daj sobie czas, spójrz na Stiflera. Ja w ogóle wiem, że niektórych oburzam, mówiąc pozytywnie o Stiflerze, ale ja go oceniam tylko przez pryzmat tego programu i mnie zwyczajnie bawi. Ale jeżeli powie tutaj coś chujowego, no to na pewno zwrócę uwagę. Sylwia i Kubańczyk rozmawiają o tym, że podobno nikt tutaj nie lubi Sylwii Madeńskiej i że chodzą różne ploty.
Po domkach krąży pewna plotka.
Słyszałam, że ktoś mówi tak, że Sylwii Szostak podoba się Kubańczyk.
Oho, ja też słyszałam o tej plotce i nawet wiem, że są artykuły na ten temat, a po programie Sylwia udzielała w tym temacie wywiadu, ale przyznaję się, że nie drążyłam. Ja specjalnie, wiecie, też nie chciałam sobie spoilerować, a dwa, że chociaż Kubańczyka kojarzę, to uniwersum Sylwii Szostak jest dla mnie obce.
Sylwia Madeńska bardzo w, e, próbuje gdzieś e, zrobić taką narrację, że między mną a Sylwią Szostak, nie wiem, coś jest, coś zaszło, po prostu mnie to bardzo bawi, nie wiem skąd ona to wzięła.
Okej, czyli narracja teraz jest taka, że to Sylwia Madeńska rozpuszcza ploty o rzekomym romansie Kubańczyka i Sylwii Szostak. Do uczestników znowu dzwoni qczaj.
Prawda jest taka, że jeden z duetów nie wróci już do obozu.
Pakujcie się wszyscy czworo. Pożegnajcie się z resztą uczestników.
O nie.
Już się mają pakować i w razie co się pożegnać. W sumie trochę bez sensu, że się muszą pakować. Ci, co zostaną, to i tak się będą musieli znowu rozpakowywać i tak w koło Macieja.
Od samego rana, od momentu, gdy się obudziłem, to mam takie przeczucie, że, że po prostu wygramy, nie? To jest takie nawet nie przeczucie, tylko pewność.
Ja też takie mam przeczucie, a nawet pewność po tym, jak powiedziałeś, że śniło ci się, że gadałeś z lwem. To jest znak.
Ryczeć mi się chce.
Co?
Ryczeć mi się
ten. Wprowadzasz negatywną atmosferę, my to wygramy bez problemu, czaisz?
Ale powiem wam, tak szczerze, że w sumie Stifler ma dobrą taktykę. To znaczy, nastawia Monikę na to, że wygrają. Dużo lepsze jest takie nastawienie, niż gdyby mieli siedzieć i gadać, że o Boże, przegramy to.
Więc się nie będziemy przytulali w ogóle nawet?
No co ty?
Nie, ja tak.
Co ty robisz, ty?
<laughs>
Nie przytulaj się z nią, czaisz? My tu wracamy, nie? Nie żegnaj się.
Dobra, ale też bez przesady, Stifler. To może być zawsze taki przytulas z kopniakiem w tyłek. Na szczęście. O, dwie zagrożone pary idą na zadanie.
Nie mam bladego pojęcia, o co chodzi w tym zadaniu. Widzę jakieś kije, jakąś klatkę.
Waszym zadaniem jest wyjmowanie bambusowych kijów tak, żeby kokosy nie spadały na ziemię.
Dobra, moi drodzy, to ja teraz muszę wyjść ze story time. W tej konkurencji mogłam sama wziąć udział podczas tej imprezy z uczestnikami, na której byłam. Siedziałam sobie kulturalnie na kanapie, a za mną stało dosłownie to i zachęcali nas do brania udziału w tej właśnie konkurencji. Problemem było tam to, że tam kokosy dosłownie leżały jeden na drugim, a wszystkie bambusowe kije były na dole, więc wyjmowanie tego to była najprostsza rzecz na świecie.
Żeby jakikolwiek kokos spadł, to musieliśmy wyjąć prawie wszystkie te bambusowe kije. Ale ogólnie uważam, że zabawa naprawdę była fajna.
Liczbę kijków, które musicie wyciągnąć, wyznaczy wam drużyna przeciwna, strzelając z łuku. Środek tarczy to cztery kijki, dalej od środka to trzy i dwa. A jeśli przeciwnicy w ogóle nie trafią w tarczę, wyciągacie tylko jeden kijek.
Fajne zadanie, bo łączy umiejętność strzelania z łuku. To jeszcze jest takie na logikę, na spryt.
Jeśli dotkniecie kijka, musicie go wyciągnąć. Drużyna, która zbierze piętnaście kokosów, wypada z programu.
Stifler strzela z łuku i trafia trójkę.
Fioletowi musicie wyciągnąć trzy kijki. Jest!
Oj, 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 pierwszy kokos spadł. To jest dużo trudniejsze niż to, co ja miałam. Mówię, ja tam wyciągnęłam chyba z pięć bambusów i nic nie spadło.
A.
Spadł? Nie, nie.
Ja! Jeszcze jeden.
Dobry wybór.
Jakieś małe. Poczekaj, poczekaj.
Jest!
Dotknął.
Dotknąłeś, ten kijek jest wasz.
Powoli, powoli teraz ciągnij.
Jest!
Dobra, dwa kokosy, to nie jest piętnaście.
Może trzeci będzie też?
Jest! Jest! Cztery, czaisz!
Ha! Stifler jak... Oplułam się znowu. Stifler jak dobrze życzy kolegom z przeciwnej drużyny.
No nie będę ukrywać, że no ja mam cela, tak? Owszem, mój tatuś uczył mnie strzelać z broni. Myślę, że dam sobie radę.
No, zobaczymy. Dobra, wziął mnie z zaskoczenia. To jest ich tajna taktyka. Do samego końca będą udawać, że są beznadziejni. Idzie im naprawdę świetnie.
Ten!
Powoli, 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 powoli. Ja, spadł jeden.
Jeden kokos naprawdę spoko. Pomyślałam o Koko Koko Euro spoko. Boże, nie, nie, czemu mam wspomnienia z tym?
Dasz radę, trafisz. Dawaj.
Ale powiem wam, ja też nie umiem strzelać z łuku, także nie oceniam. Ciekawa jestem, czy ktoś w ogóle im powiedział, jak mają trzymać łuk. Nie zdziwiłabym się, gdyby nikt. Uuu, ładnie! Stifler umie strzelać z łuku.
Powoli, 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 powoli. Widzę go powoli. Po...
Ja!
Spokojnie.
Bardzo dobrze im idzie też, wiesz?
No, skupiają się. Tymczasem reszta uczestników, czekając na wynik, wchodzi do domków Darka i Miki i im podkrada lustro, hamak. <laughs> I tak w sumie domek jest pusty, bo musieli się spakować.
Jest!
Czerwoni wyciągacie dwa kijki.
Nie, nie chaotycznie.
Będzie chaotycznie. <gasps> No to wypadło trochę więcej niż jeden kokos. Z cztery. Obie drużyny idą łeb w łeb.
Czerwoni mają już osiem kokosów, fioletowi tylko pięć.
O, pięć!
Ładnie.
Nie! Jest, jest, jest. No. A zlecą, zlecą, tam patrz.
No idź, idź.
Jest, jest, jest!
Trzy, czyli jest równo.
Okej, okej, spokojnie.
Jest, jest! Pięć już, czaisz?
<laughs> Nie chciałabym konkurować przeciwko Stiflerowi, jakby się tak cieszył, kiedy mi źle idzie.
Czerwoni, jeśli spadnie wam siedem kokosów albo więcej, przegracie.
A dawaj tak szybko!
Nie, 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 nie. O!
Bo nie mamy czasu i zaraz będziemy mieć dodatkowe. Dobra.
Ja pierdolę. Ile spadło?
Koniec.
Jest koniec?
Koniec. Chyba z dwanaście kokosów spadło.
Ja teraz się cieszę, że to się popłaczę.
Czyli Monika i Stifler odpadają. No nie, mieli zostać trochę dłużej. Śmieszni chociaż byli. Mice, mimo że wygrali, jest bardzo przykro, ale bardziej przykro to pewnie Stiflerowi i Monice. Mega smutno.
Nie płacz.
Koniec końców wygraliście i zostajecie w programie.
No, gratulacje.
Przykro?
Tak.
O, wszystko przez ten sen o lwie. Nie no, ale szkoda, że tak szybko opuszczają program. Mogliby zostać jeszcze tak z dwa odcinki, ale no takie są reguły programu.
Powiesz coś?
Życie.
W sumie dobre podsumowanie, no, życie. Tak bywa.
Czego wam będzie najbardziej brakować stąd?
Kamer.
Kamery?
No, Stiflerowi tak naprawdę zależało na atencji, na uwadze, dostał ją. Najgorzej, przestają go kamerować.
Ale wracam do swojego chłopaka, do swojego psa.
Dokładnie, będzie dobrze, chociaż w domu nie masz kremu do twarzy Stiflera. Drużyny się żegnają.
Wszystkie moje plany legły w gruzach.
Obiecywał mi, że wygramy. No, więc się nie pożegnałam i już się nie pożegnam.
Jak myślicie, jak zareagują pozostali uczestnicy na wasz widok?
Będą w szoku.
No będą w szoku.
Tak.
Przykre jest tylko to, że, że już się kończy ta miła uprzejmość i, i zaczyna się ta gra.
To ja czekam, aż zaczną grać na poważnie. Czarne konie good luck guys.
Ej, słuchajcie, wracają!
Nie.
Chłopaki. Chłopaki.
Chłopaki!
No, wszyscy w szoku.
Słuchajcie, trzeba będzie się kajać.
Ej, może tak wszyscy!
No.
Na, na kolana padnijmy!
Jak oglądam Sylwię Madeńską, to mam wrażenie, że ona tak bardzo chce się wpasować w towarzystwo, że jest to aż wręcz przerysowane.
Widzę uśmiechnięte buzie i tak naprawdę nie wiem, co mam myśleć. Z tego względu, że niektórzy mogą ten uśmiech mieć prawdziwy, a niektórzy mogą tylko go udawać.
Mówił, że podobno Sylwia powiedziała, że na niego nie zagłosuje, więc już się mogli przekonać, jak bardzo szczerzy są tutaj ludzie.
Boję się, że jeżeli będzie kolejna konkurencja, to znów niektóre osoby będą próbowały na nas zagłosować, pomimo tego, że dzisiaj poradziliśmy sobie świetnie.
No ale na tym to będzie polegać, ludzie będą się eliminować. Jeszcze w tym momencie nie ma takich twardych sojuszy.
Cześć.
Cześć.
Oho, ciekawa jestem, czy to są jakieś wieści dla Sylwii. Na przykład nowa osoba do pary.
Mam dla ciebie propozycję.
Mhm.
O!
Jak wiesz, odpadł dzisiaj duet czerwony.
Mhm. Tak.
Jedną osobę z duetu.
Ja daję ci szansę spośród y, tych dwóch osób, Stiflera albo Moniki, wybrać jedną osobę, z którą stworzysz może lepszy duet.
Mhm. Mhm. Mhm.
<gasps> No powiem wam, że chyba o tym myślałam w poprzednim odcinku.
Decyzję musisz podjąć teraz.
Ja już nie chcę być mężczyzną, więc no na pewno wolałabym być za Stiflerem.
<gasps> Boże, ona przywróci Stiflera, nie wierzę.
Z drugiej strony, no Stifler jest odrealniony, no.
<laughs> To tak.
Widzę, że wszyscy płaczą za Monią, a ja powtarzałam wiele razy, że już nie chcę być z kobietą.
Czy jednak ona przywróci Stiflera, bo nie chce być mężczyzną w parze? Boże, czy to się wydarzy? Wtedy już totalnie wszyscy ją będą nienawidzić.
Ale yy, no muszę tu spojrzeć na siebie. W końcu chcę mieć jakąś, nie wiem, męską rękę. Stifler może nie jest wymarzonym partnerem.
Co tu za lewe interesy są robione?
Ciu, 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 ciu.
Właśnie, właśnie, Koterski, idź sobie. Cała ekipa tam przyszła, podsłuchują.
Także wybieram Stiflera.
Czyli jednak Stifler mówił prawdę. On się nie miał co pakować, bo i tak tutaj wróci. Tylko bez Moniki. Ale tak serio, no szkoda mi jej, no bo Stifler jest jaki jest. A Monika patrzyła na ten program bardziej realnie.
Widzimy się na grze o perły.
Uczestnicy idą na zadanie. Uuu, ale fajnie to wygląda.
Ustawiamy się na zadanie, jest nas dziewięć osób. Widzę flagę niebiesko-czerwoną.
Ej, mega zajebiście to wygląda. No dobra, widzę błoto, dla nich to pewnie mniej fajnie, ale jeżeli chodzi o taki ogólny obrazek, to kolorki tutaj są przepiękne. Czemu ta trawa jest aż tak zielona? To jest normalne? Wiecie, ja nie wychodzę z domu, to ja trawy nie widziałam.
Witajcie, moi kochani.
Co ty wymyśliłeś?
Brakuje tu jednej osoby, za chwilę pójdę po Stiflera, tylko cichutko, bo on nic nie wie.
Uuu, czyli on jeszcze nie wie, że wrócił, tylko każą mu czekać. Jezu, jak on się ucieszy, bo przecież będzie miał uwagę kamer, a to jest dla niego najważniejsze. Zawiązane oczy ma?
Nic nie widzę, nic nie słyszę, tylko czuję siano, nie?
No, tak myślałam. <laughs>
Chyba mam udar.
Ha!
Jest, jest, idzie Koterski!
O, po co ta Marcela w programie, jak on by chciał być z Miśkiem?
Stifler jest mega śmieszny i, i fajnie, że taka osoba została w drużynie.
O, zapraszam!
Idzie Koterski!
Stifler ma wywalone w tą Sylwię. Najważniejsze, że obok stoi.
Idzie Koterski!
Co twoim zdaniem tutaj się wydarzyło?
Yy, zostałem przywrócony. Przed Sylwią Madeńską.
Dokładnie tak. W dzisiejszym zadaniu zwycięski duet zgarnia pięćdziesiąt pereł, następny w kolejności czterdzieści i tak dalej.
Będziecie zmieszani z błotem.
O.
Okej. Czyli tak jak w internecie, tylko na żywo.
Jedna z osób szuka w tym pełnym błota stawie kul w kolorze waszej drużyny. Druga z osób czeka przy płotku na przekazanie tej kuli. Ale dodam, że ma zasłonięte oczy.
O, to może być ciekawe i jeżeli oni jednocześnie będą w tym basenie, to mogą się tam troszkę o siebie poobijać. Czyli mamy znowu zadanie, w którym jednak ta praca zespołowa jest mega ważna. Zwłaszcza że pewnie jak będą mieli zasłonięte oczy, to nie jedna osoba się wywali, bo to jest pod górkę.
Waszym zadaniem jest umieszczenie kuli na półce drużyny, którą chcecie wyeliminować.
<gasps> O kurde, to ma drugie dno. Fajnie.
Team, na którego półce zbierze się pięć kul, odpada z gry.
Od razu? Bez żadnej eliminacji dodatkowej? Okej, przyspieszyliśmy tempa.
Zaczęła się gra.
No.
Daję wam teraz trzydzieści sekund na podjęcie decyzji, kto będzie w basenie, a kto z zamkniętymi oczami będzie kursował między półkami.
Wszyscy się do siebie uśmiechają, przytulają, ale w tej konkurencji wyjdzie, kto nie jest do końca szczery. Ponownie będą chcieli wyeliminować chłopaków. Sylwia Madeńska i Stifler też będą targetem. Uczestnicy zastanawiają się, którą drużynę wyeliminować oraz dogadują się, kto pójdzie do błota, a kto będzie biegł z zasłoniętymi oczami.
Ja mam gorszą cerę, więc skakuję do błota.
Ja błoto.
A ja mam zasłonięte oczy.
Duet różowy?
Błoto.
Marcela coraz bardziej się obawia zadania i że coś jej się stanie.
Ja bym zamienił, bo to wiesz, ty masz siłę woli, ale błędnik ci po prostu tutaj zwariuje i będziesz, będziesz leżeć.
Nie. To ja tak chcę.
To przygotujcie się i wskakujcie do tego błota.
Oni się przygotowują do błota i jednocześnie tutaj kończymy odcinek. Strasznie szybko mi zleciał, ale jednocześnie no trochę się podziało. Także ja wam dziękuję za obejrzenie, dziękuję moim wspierającym za wsparcie mojego kanału, zapraszam na moje social media, ściskam was ciepło, bez odbioru.